Jołka pałka, drodzy widzowie, kochani. Jestem e, sobie teraz na chińskiej dystrykcji Pa Pao Pa Hao, nie, Pao Pao Hao i, i zatrudnili mnie na pasterza. Sobie mam krówkę, mam ich pilnować i dostanę potem za to jedzonko. Ej, mam gdzie spać. O, patrzcie, jak tu ładnie spał, pał, hao. No, widzicie moje krówki. Przepraszam, że tak mało energii mam. Znaczy dużo mam energii, ale z rana nie będę krzyczał, bo wstałem dopiero, jeszcze kawkę walnąłem, czy nie walnąłem, o, bo też tu, tu sobie, proszę ciebie, też robię jedzonko. No, także widzicie, ładnie jest, komarów nie ma. <laughs> Powiem wam, że jest dobrze. Jak następnym razem się odezwę, będę miał więcej energii. Obiecuję. To do zobaczenia, do jutra, cześć.